Jak myślisz, że nie nagrywam, to ja nie nagrywam. Czaisz to?
Co? Ciastko marchewkowe.
No właśnie.
Rów króla.
20 lat po zwycięstwie nad Omnikami nadal daleko nam do pokojowego
A to Ziemniak chcesz oglądać, czy...
No.
współistnienia.
Nie będę czarnego na białego ludka zamieniać.
Budowa nowego domu dla Omników w Londynie miała być pierwszym krokiem na drodze ku lepszym relacjom między ludźmi i robotami.
Ja pierdolę.
Ale to nie mogło się udać. Zrzeszający Omników kolonistów Sektor Zero przypuścił atak na Kings Row.
Nie. Chcieli budować wspólnotę, społeczeństwo, przyszłość, a tu kurczę roboty z przyszłości przyszły w przeszłość i przejęły domniemaną przyszłość albo
W jego wyniku zginęły setki ludzi, a tysiące musiały uciekać z przelesione tereny. Teraz
Kurwa, a skąd gdzie?
chęć budowania przyszłości.
Jak były z przyszłości, to gdzie mogły pójść?
być narzędziem między ludźmi a Omnikami.
No do przeszłości, a gdzie?
No właśnie.
No, a może do przyszłości by poszły z przyszłości.
Dowódca Morrison zlecił naszej grupie
No ale...
Angielski masz czas zaprzeszły, to tutaj możesz mieć roboty z przyszłości w przeszłości, którą
To moja pierwsza misja, a zarazem jedyna szansa, żeby ocalić mój dom.
Ale to ma sens.
nazywasz teraźniejszość.
Nie ma sensu, żeby tego powtarzać.
Patrz, ale czy może być coś takiego jak za przyszłość?
Możemy jeszcze raz filmik, bo nie załapałem, za dużo gadaliście.
Chyba.
Na YouTubie go sobie obejrzyj.
<laughs> Smuga mówi o tym, że miał być pokój, ale wszystko poszło
Nie, ziemniak May to nie jest dobry
Dobra, nie
downhill.
pomysł.
spoiluj mi.
Myślisz, że przekonasz ziemniaka?
Świetnie.
<laughs> Nie spoiluj.
To jest jeszcze gorszy pomysł.
Jeszcze gorzej? To czym mam grać?
Na przykład ja wezmę Reinharda.
Czym chcesz, jolo? To nie ekspercki.
Może łaską?
No, mamy dnia te...
Ale łaska też się przydaje, bastion to jest wystarczające. Babcią jak możesz, albo łaską.
Jebastion.
Babcia to Anna.
Nie umiem babcią.
To zadzwoń do swojej babci, niech cię coachuje przez telefon.
Babciu!
Jak być babcią?
Czy ciastko? Ty, ja wiem, co ja zrobię. O!
To też nie jest zły pomysł, ale ja mogę nie wyrabiać z healowaniem.
Sugerujesz, że ziemniak został w pierdol.
We shall see about that.
Nie, sugeruję, że brak drugiego supporta to będzie wpierdol.
Spoko, musimy ładunek zrzucić. Ja się czuję jak w Half-Life'ie jedynce.
Falaflife?
Jedynce?
Half-Life.
No w jedynce przecież startowałeś tam jadąc takim tunelem, nie?
A falafla byś sobie opierdolił?
O Boże, no tak, ten wstęp, który 10 minut trwał.
No właśnie.
Ziemniak, ja ciebie pytam, czy byś falafla opierdolił.
Kurczę, taki falafel to bym z chęcią zjadł.
<laughs> Nie wątpię.
Pamiętajcie, że ktoś musi tu stać.
Oj tam, oj tam.
Ty
Ja będę strzelał.
Timo, ty pakuj swoją dupę na klatkę schodową tutaj i ich tam bij, bo oni tam się stakują.
połóżmy pułapkę. Gdzie mam iść?
No, gdzieś, gdzie odkryjesz swą przydatność.
Dobra, to ja pójdę tu.
O, patrz. To oni biją mocniej.
Na razie, ziemniak, musimy przejąć 3 punkty. Komu dingnęło? Ziemniak, gość się za tobą zrespił chyba, albo mi się wydaje. O skurwesyn. Kryj mą dupę.
O panie.
Coś lata. To też mamy strzelać?
Nie, nie, nie.
Ale właśnie, Lifik, odkryłeś, co to robi i zdjęcie tego, czy coś to robi?
Nic.
Nie, absolutnie nic to nie robi.
Timo, czy ja się ciebie pytałem?
Ale...
Timo, czy ty o tym wiesz?
To taki kosmetyk.
O kurwa, kolejny.
O.
<laughs> Ziemniak, nikt w swoją pułapkę nie chce wpadać.
Oż, gdzie ja pojechałem? Wróciłem na respa.
Właśnie to jest właśnie nie działa do końca.
Ty, na punkcie jest bot jeden, trollololo. O skurwesyn.
A to się samo hakuje? Ty aktywowano, złapano mi w pułapkę.
Tak,
Tivolt, nie patrz do tyłu. Dobra, już możesz.
To jest jak w każdej grze. Po prostu stoisz i to się kapczuruje.
tak, trzeba siedzieć tam. Potem tylko...
Nie jest tak w każdej grze. Jak w GTA było w misji, że musiałeś stać i coś klikać. Dobra, zrealizowaliśmy cel. Co teraz? Co teraz?
Wypierdalamy do następnego.
Cholera, to mnie zniszczył.
Lifik, jakiego ty masz ładnego skina do ciapaty. Najlepszy.
Swoją drogą, dlaczego wszystkie omniki chodzą, a Zeniata lata?
Jolo!
No właśnie.
Zeniata lata? No bo Zeniata lata, bo Zeniata to jest wyższy poziom ogaru.
Zeniata lata.
No, to tak samo jak jaka jest różnica między wrześniem a slipami.
Między czym? No.
Wrześniem a slipami.
No.
Żadna.
<laughs>
I tu koniec lata, i tu koniec lata. <laughs>
Jezus Maria.
Timo, tarczuj więcej.
Przygotował się, o Boże. Nie. Gdzie tu się... Kurwa, leczę się przez przypadek.
Panie, jak ja czuję, jak ja zabijam te roboty.
Pieprzone normalnie przyciski na myszce, nie ogarniam ich. Pomoże ktoś? Help blocks. Nie, Timo, tak nie pomoże.
Ja się nie mogę doczekać, aż na Volskaya będzie jakaś mapa.
Cholera.
Znaczy taki event.
Ta polska mapa.
Mapa na Volskaya, no jakaś taka metamapa w środku wbudowana.
Oj.
Timo, już teraz mówię, żebyś nie szarżował po prostu. W kule te wybuchacze jak są blisko, to, bo potem
Dobra.
Kule dają fule.
to się tragicznie kończy.
Ale zrobiliśmy ten legendarny metodą. Zamknij się.
Pomocy!
O nie. Kto to się wywalił?
Ziemniak, jak ty do tego doprowadziłeś w ogóle?
Do czego?
Do śmierci.
Nie do śmierci, mało życia mam po prostu.
A tak? A wydawało mi się, że widzę znaczek śmierci.
Nie mogę cię ornąć.
To lifik spadł na ziemię.
Dokładnie.
<laughs> Nie wiedziałem, że jest full damage w tej grze. Dzięki za oświecenie.
Zeniatą.
A, bo zhakowany już. Trollololo, idziemy dalej.
O, faktycznie.
No chodźmy.
Didn't even notice. Oh shit.
<laughs> Rzuciłem jednym w powietrze. Mówcie, kiedy mam odpalać na przykład ulta?
Cudownie.
No generalnie cały ten tryb opiera się na zabijaniu przeciwników.
Teoretycznie kiedy chcesz.
No, na razie to wiesz, to...
Ale najlepiej chyba jakbyś odpalał na bastiony?
Na razie bastiony jeszcze nie przyjeżdżają.
Jakie bastiony?
Dopiero za chwilę, jak pójdziemy wózek chronić, żeby on się, wiesz, zrespawnował, to dopiero wtedy możesz na takich naprawdę dojebanych
No ale potem przyjeżdża.
Tak właściwie to na największe kubki przeciwników, no ale wtedy musisz
przeciwników oszczędzać.
No.
wiedzieć, kiedy oni się respią.
Ja nie wiem, ja nic nie wiem.
Na razie go sobie użyj i bij tam kogo tam chcesz, nie?
No właśnie.
Dopiero za chwilę
Tylko się
Dokładnie.
trzeba będzie priorytetyzować takich
chowaj, bo łatwo dostać hit.
Ale... <laughs>
silniejszych.
<laughs> Stanął na środku, odpalił.
No ja.
O, tego starczą na przykład, piźnij mu.
No dupa. Tego rozwalę.
Ej, ale nie, bo na Wolskaja byłoby fajnie, bo miałbym dowcip, że gdzie są najtańsze dziewczyny na świecie.
<laughs> Najtańsze dziewczyny? Jak ty możesz tak w ogóle?
No.
Ktoś rozpoczął obserwację gry, god damn it.
No stary.
Niepotrzebnie.
W Rosji, bo co druga to tania. <laughs> Takie imię.
No w sumie na Ukrainie i na
<laughs>
Boże.
Białorusi też.
Kurczę, to chodzi... Na dół.
Nie psuj żartu.
<laughs>
Żart opsuj.
O, Lifik, ty żartopsuju.
Żartopsuj, o nie.
Już nie jesteś królem satyry, tylko żartopsujem od dzisiaj.
Dobra.
Żartopsuj. Ej, to naprawdę brzmi fajnie, ja mogę być.
<laughs> Ale ziemia, jakie to było takie troskliwe, miłe, żartopsuj. <laughs>
Rubaszny rzezimieszek.
Ale wiesz, ja tu nie chcę nic mówić, tam jest ukryta prawda. Bo żartopsuj, a nie, myślałem, że tam jest co innego.
Tak jak w serialu. <laughs>
Dobra, ziemniak, tutaj się będą pojawiały takie kule wielkie, lewitujące i na nie zdecydowanie możesz wypierdalać ulta, jak będziesz miał okazję.
Tak.
Wybuchacze.
Wybuchacze. I uważaj, bo tu się też takie małe psy z laserami pojawią.
A psy ponoć na szota są, nie?
To prawda.
Siekacze lecą!
Mają mało HP, ale...
Siekacze, stary!
No stary siekacze, to jest <laughs> coś nowego dla ciebie po tylu latach chyba, nie? A nie, bo ty...
Ja pierdzielę.
<laughs> Nie, bo u ciebie to kły, przepraszam.
No.
Nie, siekacze.
Nie, trzonowe.
<laughs> Inteligentny dialog się tu nawiązał.
Boże.
Trzonowe, nie, siekacze. Kurwa. Frrr. Mielić ich zanim tarczę w ogóle podniosą najlepiej. Eksterminator.
A znowu się tap spierdolił.
Ty faktycznie, ten tab się tutaj regularnie psuje.
Nie wiem, o co chodzi z tym trybem.
Pierwszy raz mi się zepsuł.
No widzisz?
Ej, myślałem, że jak będzie jeździć...
Tivolt, w drugiej minucie, kiedy ładunek się jeszcze bardziej podniesie, będziesz miał zbugowane strzelanie.
To znaczy?
Będziesz strzelał wyżej niż patrzysz.
A, miałem to już.
A to narzekałeś na to. No
Ty,
Tak, miałem to już.
właśnie.
tam jest kula, stary, tam jest kula, co ja mam teraz zrobić? Lecę.
Biją.
No trzeba ją bić.
Wielki wór!
O, oj, rozjebane, no.
O!
Na drugiej minucie to się
Tak od palec Dracula.
Uje, ukojenie.
zdupcy, tak?
Tak.
Dobra, czyli rozumiem, wtedy już muszę się przemieścić z wózka na dobre, a nie, że zejść i wejść.
Ja pierdzielę, ja tej gry nie poznaję.
<laughs>
O, kula z prawej, czy mi się wydaje? Tak, kula z prawej.
Mhm, zdiskordowane.
O, jak się Discorda na kulę nałoży, to panie. Kula na kuli. Kula... O kurwa! Jak to się stało?
No w sumie.
No to niezła kula.
Się wykrwawiam na wózku!
R.
Ziemniak, dziękuję!
Już nie mogę, bo mnie... O, wskrzeszam cię.
Wspaniale.
Dotykam cię swą końcówką ręki. Bo ja jednej ręki nie mam.
Jolo! No to trzeba by, powiem ci, jeszcze jedna wycieczka do Czarnobyla by się przydała.
Aha, bo tu się nie umiera, tylko się patrzy i leży na ziemi.
O no.
Tak.
Znaczy, no w końcu można chyba...
Aha, czyli już na wózek nie wsiadać, rozumiem, bo
Najlepiej nie, bo
będę krzywo
Czemu?
bastiony są już.
strzelał. O, tam jest bastion z prawej.
Będzie miał zbugowane strzelanko.
No, wtedy to się psuje jakoś tak dziwacznie.
O nie.
Mogliby to spaczować, leniwe chuje.
Trrr. Timo klepko.
Blizzard, czy ty o tym wiesz?
<laughs>
Bo twoja gra dziś nadaje do patcha się.
Nadaj co?
Ej, gdybym się tak nauczył śpiewać, stary, ja bym śpiewał piosenki o grach.
No.
Na przykład
O grach, a może o rzeczach z AliExpress.
też. To byłby event wtorkowy.
Bardziej legit by było. Heal, heal, heal potrzebny. Kurwa, dobra. Bastion. <laughs> Just a little bit too late.
No to cóż.
Ta, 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 ta.
Lecz mnie nie, bo muszę najpierw Bastiona zabić.
Bo tu a, no też
O, i teraz cię
Trzeba mnie
faktycznie.
mogę leczyć.
podnieść, ziomeczki.
Tań, powiedz, jaki z ciebie cham.
A, nie jest. O ty chuju, ja chciałem śpiewać ten prawdziwy tekst.
Czemu ten wózek jeszcze nie leci, ani nic?
No jeszcze minuta. No.
Aha.
O, teraz strzelam tam, gdzie powinienem strzelać.
A wiecie, jaka jest różnica między koniem i koniakiem?
Kula z lewej.
No, dawaj.
Taka sama jak między rumem a rumakiem. Rumakiem. Skupiłem się na literce Q i uciekły reszty pozostałe.
Rumakiem. Jest rumakę.
Bastion.
Oh, goddammit.
Bastion po lewej, umarłem przez niego.
O fuck, właśnie. Czuję go, czuję go. Muszę się podleczyć.
Ja też.
Jebany.
Umieram? Zultuję coś? Nie wiem.
Ja też!
Mam 50 HP.
Wódzkiej.
Co tam, co się kurwa dzieje? Dlaczego na hardzie nas tak klepią?
Tivolt, mamy problem.
Pomocy!
Mam 15 HP.
Dlaczego nas tak klepią na hardzie? Jak to się w ogóle odjebało? O Boże, kula leci jeszcze.
Za 8 sekund one wybuchną wszystkie, tylko no wybuchacz
O nie.
O kurwa.
zajmie trochę dużo. Tivolt, przeżyj, ukryj się, one zaraz wybuchną. Dobra.
Podniosłem Timptona.
Lovely.
Dobra, sukces. Jezus Maria.
Tivolt.
Nie spodziewałem się, że to tak źle pójdzie. Masz, ziemniaczku, podniosę cię w ramach odwetu.
Tivolt. Skoro mnie wskrzeszasz, to wiesz, jak przerwać kłótnie głuchoniemych?
Jezus.
<laughs> No dawaj.
Zgasić światło.
<laughs>
Nie.
Gdzieś to już kiedyś słyszałem.
Ach.
Dobra, ziemniak, teraz musimy dojechać do tamtych drzwi, tak jak zwykle w grze.
To trzeba się skupić.
Nie.
No a
Ja, to jest jeszcze
Te pieski trzeba
propos, wiesz,
proste.
patrzeć.
kupowania innych takich. Wiesz, jak się nazywa po japońsku sedes?
Gdzie tu jest pies, że jest walka? Tutaj jest kurwa ziomeczek jakiś.
Jedzie czołg.
Je.
O kurczę na... Oj, oj, oj,
Jak
Ej, bo czołg
oj, oj.
to się dzieje, że tak wszyscy giną?
trzeba.
Mamy zdecydowanie za
Tivolt, możesz go?
Po dwa hity od czołgu.
mało heala. God damn it. Dobra, team podnieś ich, ja tutaj będę skanował.
Dobra, podnoszę lifika.
Te psy jebane. Ale nas klepią.
Lifik, czy ty o tym wiesz, Lifik?
Gdzie ty leżysz tutaj?
O chuj, muszę przeładować. Nine. Głowa!
Timo.
Już 50% uszkodzeń. God damn it. Ty, pies tutaj grzmoci z prawej.
Ja nimi rzucam do... Ja nimi rzucam tak w powietrze fajnie.
Te psy są strasznie chujowe, bo one ledwo co robią, ale jest ich dużo i powstrzymują jazdę.
Podejrzane przecież, że
To podobnie jak May.
Nie, May akurat mała nie jest.
Znaczy, ale też tak się chowa
kula
Kula z tyłu.
trochę.
tutaj z tyłu.
Kurwa, akurat musiałem przeładować, serio?
No, dobrze.
Boże, jeszcze on się wybuchacz nazywa.
No.
Tak, no, adekwatnie do roli. Psy. Kurwa, ja się odwracam do psa, który ledwo tam przyszedł, a on już ma Discorda na sobie. Ciapata. Ty, z
I try.
Lifik.
Ty, plecy, plecy.
tyłu ziomek z tarczą. No, z tyłu ziomek z tarczą.
Tu jest z przodu czołg.
Czołg time!
A czy czołg się wyłącza, czy nie?
Nie.
Nie, on chyba wiecznie jest czołgiem.
Nie.
Jakem czołgiem się urodził, takem czołgiem zmarł.
Zaraz.
To mówiliście o Tivolcie, czy o czołgu, żeby szedł?
Nie, są to czołgi bastiony, przeciwnicy.
Nie wiem.
No widziałem, zabił mnie <laughs> nawet jeden. W ogóle
To źle.
Jak wejdziemy tam do środka, to musimy być strasznie ostrożni.
przestawiłem swoje biurko komputerowe.
Pierwsze zdjęcie bastiony.
Tak. Z prawej jest jeden tak i potem tam dalej.
Z prawej i schowany z lewej za zakrętem.
Z prawej na kładce i potem przy spawnie.
Tak.
O, czołg z przodu, czołg z przodu.
No tak. Tarczuję.
Gdzie on jest?
O fuck, o fuck, o fuck.
Skacza. Skacza.
Gdzie się bawi w Gagarina.
Czy on robi rocket jumpy, kurwa?
Ja go złapałem go w skrytkę.
O, ile psów z tyłu, Jesus.
Oż Chryste.
Jesus Christ Superstar.
<laughs> Jesu Christo!
A, to jest tak genialny utwór.
Jesu Christo! O, Jesus. Ten bastion tam jest zawsze z prawej, nie? Patrz, ziemniak, jakie piękno tutaj się dzieje teraz.
Tak, tak.
Wejdź sobie na wózek. Wejdź na wózek, ziemniak.
Czemu?
Wszyscy wchodzimy na wózek.
O kurde.
Chłopiec.
Ja sobie zmieniłem chłopca. Już nie mam go na każdej postaci.
Nie mnie!
Uuu. Poczułem się jak w momencie
Dobra, chodźcie tędy.
Ziemniak to na prawo.
publikacji filmu na kanale Ziemniaka. Nie baj się, Orisa.
Kurczę, on się leczy.
Widzisz, ziemniak, tutaj teraz te cztery takie osuki musimy zabić.
Jakby ja próbuję tego bastiona dobić.
Mamy na to 6 minut.
I mam go.
Dobiłem go.
Następny jest tam o.
Ale żebym się kurwa wystawił.
O.
Będę strzelał przez tę dziurę. To mnie nie dorwą. Ty!
Ziemniak.
Wpadł tam na górę!
Dziękuję za kulę.
I.
Ziemniak coś tu odjebał!
Na górę go ziemniak wrzucił.
<laughs> Coś ty zrobił, ziemniak.
<laughs>
Tego to jeszcze nie widziałem tutaj. Schował się.
Nawet jest Orisa.
No tak, tak. To no właśnie je mamy pozabijać.
To chyba są jakby wzorzec, na podstawie którego Orisa powstała? Jakoś tak.
Ja, znaczy.
Ty, co się stało? Czemu mnie to tak przesunęło nagle?
A czemu nie?
Bo Orisa ma takie coś, co cię przysuwa.
Orisa ma skilla, którego wystrzeliwuje kulę i ta kula przyciąga każdego do siebie.
Taki skill.
Ha, i tak się zdziwiłem właśnie.
No.
To jest bardzo.
Biorę się za tego...
To jest w sumie tam pół biedy z przemieszczaniem, ale strasznie dezorientuje.
Nakurwiam tego bastiona. Dobra.
Właśnie trzeba go zabić, ale...
Ła, ła, ła! O! Czołg z tyłu!
O, tu jest czołg!
Czołg z tyłu!
O nie.
Dobra szarża, Timo.
Cicho.
Pomocy!
Jebany kurwa czołg! God damn it.
Możecie go podnieść?
Dobra, no.
Timo!
Jak?
Biegnę!
Dobra.
R!
Ten, co pułapkę kurwa wyrzucił.
Położyłem ci pułap.
Nie! No ja też się wykrwawiam. God damn it. Akurat za tym.
Pomocy! R.
Dobra, chodźcie tu.
Ja pierdolę, co za czołg?
Mamy dużo czasu, spokojnie.
Lifik, mam mało życia.
No tak, mamy dużo czasu, to też nie trzeba się tym tak super przejmować.
Klaps. O, dobra. Oż Chryste.
Jesu Christo!
Dobra, umarł.
Na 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 na.
Zabiłem go dzisiaj, Jezu Christo!
<laughs>
Teraz będę miał ulta, to będzie overheal.
Wiecie, co by się stało, jakby Ziemia kręciła się 28 razy szybciej wokół Słońca niż teraz?
No.
Doba byłaby krótsza.
No, kobiety by krew zalała.
<laughs>
<laughs> Przepraszam wszystkie panie.
Myślę, że to nie do końca tak działa, ziemniak.
Tamten bastion tam jest, próbuję go ciągle bić, ale...
Ja strzelam do tej Orisy stąd, tylko że mnie zaraz dojebią. Oła, podleczę się. Ciągle zapominam, że Bastion jest teraz OP, bo się może ruszać i leczyć.
Wow. Ej, bo tarcza mi pada. Ziemniak, uważaj.
Tam po lewej jest ten bastion.
Czekam.
Nakurwiam tą prawą Orisę i ona już pada.
A to ty, Dam, jesteś, to ja ci te bomby rzucam, kurczę, jak idiota.
Dzięki, ziomek.
Dobra, zdjąłem tego bastiona.
Ziomniak.
Jeszcze będzie jeden.
Z
Przyjedzie po zabiciu bodajże
Ej, ty jesteś kurwa
prawej.
jednej z Orisy.
ziomniak.
Albo przyjedzie z prawej, ale...
Ziomniak.
No nie żyje, to wait, powinien być jeszcze jeden gdzieś.
Ziomniak. Ziemniak, ziom to ziomniak. O kurwa, Timo wjechał! O!
<laughs> Koniec.
Co to jest? Co to jest?
To koniec meczu, ziemniak. Wygraliśmy. Ziomniak.
Ty dostałem
Co tam się dzieje?
Ziomniak.
skrzynię.
Ziomniak.
Ziom.
<laughs>
To ult Lifika był, prawda?
Tak.
Ziomniak.
Stoi w ogóle ten bastion z Reinhardtem, tacy zgrani.
<laughs>
No tak.
Jestem dumny z tego. Ziomniak.
Ziomniak.
U mnie.
Jej, któż by się spodziewał. A tutaj <laughs> przez Timo strzelałem, bo go nie widziałem nic. Oj, te psy.
I wiu. To był piękny mecz, tyle wam powiem.
Takie trudne zadanie miałem. Nie dostałeś karty!
Ziemniak, ziomniak, gdzie ty jesteś?
<laughs> Ziomniak nie dostał nawet karty.
<coughs>
O, lovely. Ja jestem miły i dałem Timo.
Wspaniale.
Ile expa? Deju.
O no.
4000.
5,5.
5500, bo pierwsze zwycięstwo.
Cholera.
Bitch.
Bycz albo nie bycz.
Ziemniak, wiesz co? I teraz zmasteruję każdą ścieżkę osobno.
No. O nie. Tak.
A.
Kurczę, rozdzielanie ścieżek to jest coś, co kocham.
Ja bym wszystko na ścieżki rozdzielił. Otworzę sobie jeszcze skrzynkę. Może wypadnie akurat legenda z Insurekcji 9. Nic z Insurekcji. Nie, coś musi być. Kwestia do Zari. Kurwa, gorzej być nie może. Dosłownie.
To by była zabawna kwestia.
Nie wiem, kurwa, gorzej być nie może. Kwestia do Zari. Jeszcze gorzej skin do Zari.
Ale z siebie.